Przybyły, spróbowały, nauczyły się i uszyły. Taki efekt edukacyjny przyniosły zorganizowane po raz kolejny w Ambasadzie Dizajnu i Pracowni Tkaniny Instytutu Dizajnu w Kielcach warsztaty z cyklu Uszyj to sam. Zadaniem do wykonania było wykrojenie tkaniny i uszycie mini plecaków.
Te plecaki to są, są w tym momencie bardzo popularne, plecaki worki, a ich wykonanie jest tak naprawdę bardzo proste, dlatego też zdecydowaliśmy się na stworzenie plecaków właśnie na tych warsztatach. Idea tego plecaka jest taka, że chciałam zastąpić w nim w pewnym sensie kopertówkę, ponieważ są to zazwyczaj plecaki sportowe, a pomysł był taki, żeby właśnie można było go nosić także do takich bardziej formalnych rzeczy, do sukienek. Stąd jego pomniejszona wersja, stąd zamiast sznurków łańcuszki, także myślę, że to jest fajny pomysł.
Plecak jest prosty w budowie i składa się wyłącznie z jednej wewnętrznej przestrzeni, nieprzedzielonej kieszeniami, natomiast każdy z nich wzmocniony jest podszewką. By takie dzieło sztuki modowej powstało, każda z uczestniczek warsztatów musiała wykroić tkaninę, a potem ją właściwie zeszyć. To wcale nie było prostym zadaniem, a do jego wykonania przydatne okazały się umiejętności manualne, podstawowa znajomość obsługi maszyny do szycia i coś jeszcze.
Zarówno jedna jak i druga strona powinna mieć dużo cierpliwości, bo to nie jest rzecz, tym bardziej dla początkujących, którzy po prostu siądą i zrobią to od razu. Także to też niesie ze sobą jakieś niepowodzenia na początku. Stąd też ta cierpliwość, na przykład kilkukrotne tłumaczenie danej rzeczy, ale to jest oczywiste, że no, nam to sprawia przyjemność po prostu przekazywanie swojej wiedzy drugiemu człowiekowi i pracowanie z nim. Dla nas to jest normalne po prostu, że tłumaczymy i tak naprawdę no szycie, szycie, dlatego też zaczęliśmy te warsztaty trochę godzinę wcześniej dla osób, które jeszcze nie umieją szyć, żeby mogły przyjść tutaj, zapytać nas, jak nastawić sobie maszynę do szycia, żeby mogły się z nią zapoznać i po prostu zrobić te pierwsze kroki w szyciu maszyną taką zwykłą domową i wykorzystać ją potem do, w późniejszych celach do swoich realizacji.
Mini plecaki zszywane były prostym ściegiem. Należało też wyznaczyć z jego części tunel na łańcuszek bądź sznurek. Potem jeszcze dodać elementy ozdobne i wyrób gotowy. Dla osób uczestniczących w zajęciach było to ciekawe doświadczenie i przede wszystkim twórczo spędzonych kilka godzin.
To jest zawsze bardzo fajne, kiedy można poznać takich ludzi, którzy tak jak ja interesują się wzornictwem, projektowaniem, designem, szyciem i to jest bardzo takie rozwijające i nawet jeżeli powiedzmy te rzeczy, które tutaj są, to już dla mnie jest troszeczkę taka powtórka, bo przeżywam to samo na studiach i już się tego nauczyłam, więc obsługa maszyny nie jest mi obca. To jednak mogę na to spojrzeć trochę z innej strony, właśnie komuś pomóc, porozmawiać, co ta osoba o tym myśli. Ogólnie to jest takie świeże doświadczenie i na pewno chciałabym, żeby takie organizowane były częściej warsztaty, bo Naprawdę można z nich sporo wynieść.
Wszystkim zainteresowanym warsztatami szycia podpowiadamy, by śledzili informacje o kolejnych projektach na stronie Instytutu Dizajnu oraz jego facebookowym profilu.